Ojciec Pio był ciągle na coś chory. Zdawałeś sobie z tego sprawę? Ciągle przez całe życie być na coś chorym, na bardzo poważne choroby. Jeden doktor analizował te wszystkie choroby, całą historię jego i zrobił dokument, który liczył dwieście pięćdziesiąt stron świadectwa o jego chorobach. Porozmawiałem sobie na ten temat. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. A jest sobie pierwszy raz, to nie jest przypadek. Ten kanał jest poświęcony Ojcu Pio, aby zdobywać dla niego duszę. A to, to jest zasubskrybuj sobie ten kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio. A ci wszyscy, którzy zasubskrybują kanał, będą wliczeni w intencję mszy, ich intencje też. I ty będziesz sobie wliczony, nie wiem jak to powiedzieć, w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojcu Pio za wszystkich, którzy zasubskrybują ten kanał, będą wliczeni w tą mszę. To jest ogrom łaski my otrzymujemy. To jest ta sama msza, którą odprawia Ojciec Pio. Po to to jest, aby zdobywać duszę do Ojca Pio, aby Ojciec Pio też mógł twoją duszę zdobyć. Tak to jest. Wracamy właśnie do tematu no, chorób. O tym możemy dużo mówić Ojcu Pio. E, o tym, jak on cierpiał w sumie. Cierpiał stygmaty, cierpiał prześladowanie, cierpiał też choroby różne przez całe swoje życie praktycznie. Tutaj właśnie autor czyta w książce bardzo, bardzo ciekawie to opisał. Dzisiaj to tobie no, przeczytam coś. A więc w tym badaniu, w tym świadectwie doktor Giorgio Festa napisał, mimo że wątły i wymizerowany, nie wygląda jednakże na osobę starszą wiekiem. On już w wieku dwudziestu paru lat był wątły i wymizerowany. Wzrost badanego, czytamy dalej, jest nieco większy od średniego wzrostu mężczyzn. Jakkolwiek nie stwierdziłem żadnych anomalii w systemie mięśni i stawów, kończyn dolnych, badany wykazuje niekiedy chwiejność w stawianiu kroków spowodowaną bólem fizycznym, jaki sprawiają mu poranione stopy. On jeszcze już miał w sumie, faktycznie już miał wtedy stygmaty ojciec Pio w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Doktor Festa opisał następnie charakter ojca Pio, po czym przeszedł do uwag na temat poszczególnych narządów wewnętrznych badanego. Opisał tam bardzo dokładnie układ krążeniowy, układ oddechowy i z raportu wynika, iż organizm ojca Pio był w normie, pomimo tylu chorób, które już wtedy przeżył. Rzecz trudna do wytłumaczenia, ale doktor Festa nie znalazł żadnego śladu po chorobach, jakie rozpoznano u ojca Pio w czasie jego służby wojskowej w Neapolu. A przecież dwa lata wcześniej zwolniono go z wojska właśnie z powodu gruźlicy płuc. Zwolniono go z wojska z powodu gruźlicy płuc.
którą stwierdzono u niego na podstawie zdjęć rentgenowskich. Doktor Festa w czasie swego pierwszego badania w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nie znalazł potwierdzenia owej diagnozy, pomimo wielokroć powtarzanych skrupulatnych badań kontrolnych. Nie znalazł u niego śladu po gruźlicy, którą miał. Pomimo kilku razy powtarzanych badań kontrolnych. To albo to, to, jest, to, to było ciało świętego w takim <laughs> wypadku po prostu. To jest coś tak niebywałego. To jest coś naprawdę bardzo, bardzo niezwykłego. Oto pierwszy z zadziwiających faktów o organizmie Ojca Pio. Choroby pojawiały się i znikały ze zdumiewającą szybkością. Pojawiały się i znikały ze zdumiewającą szybkością. Jednego dnia rozchorował się, a w dzień potem nic mu już nie było. Nic mu już nie było nagle, po prostu pach. Niekiedy choroba była tak groźna, że lekarze obawiali się najgorszego. Mijało trochę czasu i nagle w niewytłumaczalny sposób wszystkie jej objawy znikały. Wszystkie objawy choroby nagle znikały. Takie wahania powtarzały się przez całe życie Ojca Pio i nigdy nie zostały wyjaśnione. Ciało świętego po prostu. Przychodzi choroba, odchodzi. Jeżeli ci się to podoba, chcesz pomóc Ojcu Pio, aby to przeszło dalej, daj polubienie. Tak, polub filmik i poproś Ojca Pio o błogosławieństwo. Poproś go o modlitwę, to będzie polubienie i modlitwa. Na chwałę Twojego Ojca Pio daje polubienie. Tak, aby jak najwięcej ludzi o tym dowiedziało. Więcej polubień, to po prostu łatwiej te filmiki się później wyświetlają. Tak samo i więcej komentarzy jest. Tak samo później to pomaga Ojcu Pio zdobywać inne dusze, żeby go podziwiać, żeby właśnie go poznać. Ojciec Pio był ciągle na coś chory, stwierdził kiedyś jego przyjaciel, doktor Michel Capuano, pracujący w San Giovanni Rotondo. Ciągle na coś chory był. Doktor Capuano, doktora Capuano poznałem, on tutaj wspomina autor, pod koniec lat sześćdziesiątych, w czasie mojej pierwszej wizyty w San Giovanni Rotondo. Był człowiekiem mądrym i rozważnym, tak opisuje autor. Ojciec Pio bardzo go lubił, nazywał go pieszczotliwie Michelino. Ilekroć potrzebowałem jakiejś rzetelnej informacji o ojcu Pio, zwracałem się właśnie do niego, wiedząc, iż jest zawsze najlepiej we wszystkim zorientowany. Ciekawe. Wiedział, że jest zorientowany, jest dobra, więc tutaj zawsze go prosił o jakąś informację tej autor. Ciekawe. Po śmierci ojca Pio doktorowi Capuano zlecono delikatne i ważne zadanie. Ciekawe. Powołano go do komisji historycznej procesu beatyfikacyjnego ojca Pio. Jako lekarz miał się zająć sprawą jego stygmatów oraz licznych chorób.
Dano mu w związku z tym sposobność przejrzenia wszystkich, łącznie z tajnymi dokumentów związanych z osobą Ojca Pio, które znajdowały się w archiwum klasztornym oraz w kurii prowincjonalnej. Nawet najważniejsze dokumenty ten, ten lekarz przejrzał. Na tej podstawie możemy właśnie tutaj czytać te historie, które Tobie opowiadam, e, dla Ciebie właśnie, e, na filmikach, czy to dzisiaj, czy ostatnio nagrywane właśnie o chorobach Ojca Pio, o tym, jak on to przeżył, jak cierpiał. Na zapoznanie się z wszystkimi materiałami poświęcił doktor Capuano kilka lat. Tyle tych materiałów było. Z kilka lat badań. Zawarte w nich informacje konfrontował z własnymi obserwacjami, które zgromadził w czasie swych stałych wizyt u Ojca Pio. Powstał dzięki temu liczący dwieście pięćdziesiąt stron dokument, który przedstawił władzom kościelnym. Został włączony do aktu procesu beatyfikacyjnego. Coś takiego po prostu. Tyle łask e, otrzymają. Tyle łask otrzymują od Ojca Pio. Nikt inny nie mógł mieć tak dokładnego rozeznania w chorobach i dolegliwościach, jakie trapiły Ojca Pio. W czasie pobytu w Altamurze w prowincji Bari, gdzie wygłosiliśmy kilka odczytów o bracie z Pietrelciny, dużo czasu spędziłem na rozmowach z doktorem Capuano, pytając o ów dokument i relację, jaką przygotował w charakterze świadka w procesie beatyfikacyjnym. Po prostu coś takiego się wydarzyło. On, ten doktor Capuano, on tak pisze później w swoim świadectwie. On pisze tak: z czysto medycznego punktu widzenia Ojciec Pio był prawdziwym męczennikiem, człowiekiem udręczonym przez okropny, nieustający ni w dzień, ni w nocy ból fizyczny, którego żadna normalna osoba by nie zniosła. My byśmy nie dali rady znieść tyle, co zniósł Ojciec Pio. To jest coś niezwykłego, coś pięknego po prostu, jak Bóg powołuje tak wielkich świętych, którzy tyle znoszą. On też znosił to za ciebie, aby zdobyć twoją duszę. Po to jest ten kanał, abyśmy zdobywali duszę dla Ojca Pio. Ty możesz w tym pomóc. Przez polubienie, przez zostawienie komentarza. Zostaw komentarz, o co prosisz Ojca Pio. Zostaw komentarz, żeby też święta, ten prosty komentarz. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. A po to to jest, aby też im więcej będzie komentarzy, to myślę, że za tydzień już będę mógł nakręcić filmik o komentarzach, przeczytaj znowu wasze komentarze. To mam na dzisiaj. Zapomnij zasubskrybować kanał. Tak. Czemu? Bo w twojej intencji wtedy zostanie odprawiona msza święta. Za tych, co zasubskrybują kanał w tym filmiku, zostanie odprawiona msza święta. Po to są te wszystkie łaski, abyśmy zdobywali w sumie te łaski. Po to to jest, abyśmy zdobywali łaski u Ojca Pio. Tyle na dzisiaj. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Mater pietatis, Comente gravitatoris, subvenias famulis, o benedicta tu, Gloria magna Patri, comparsit gloria nato, Spiritui Sancto.